Witajcie, przed Wami Faster Max w kolorze czerwonym z podwyższonym fotelem, z wygrawerowanym napisem producenta Electroride. Oto nowa wersja starszego egzemplarza, mniejszego egzemplarza modelu Faster. Jak widać, z nowym tyłem, z nowym bagażnikiem. Ten akurat egzemplarz dofinansowywany z programu Aktywny Samorząd. Jak widać od razu skuter większy, tylne koła takie same 10-calowe, przednie zmienione na 10 z 8-calowych. Przód bardzo podobny, jeżeli chodzi o środek również. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają manetki. To samo co poprzednio, czyli zmiana biegów, zmiana świateł i tym oto przełącznikiem, nie tak jak w Fasterze zwykłym, tym oto przełącznikiem zmieniamy biegi, które mamy na wyświetlaczu. Wyświetlacz cyfrowy, dlatego w ten sposób reaguje na film. Dlatego on normalnie nie miga, tylko to jest efekt kręcenia filmu. Z drugiej strony światła drogowe, światła mijania, klakson i kierunkowskazy. Zobaczmy, jak wygląda, czy bagażnik jest pojemny, czy też nie. Jak zobaczyć można, na bagażniku również są światła odblaskowe i pojemniejszy na pewno schowek niż ten, który był dostępny w Fasterze. Większy fotel, dopłata do fotela to 500 zł. Fotel już jest z zagłówkiem, więc dostosowywany do wielkości kierującego.
Niezależne zawieszenie. Zobaczyć możemy tu, w jaki sposób jest zbudowane. Bardzo dobrze tłumi wszelkie nierówności. Za chwilę sprawdzimy, jak w rzeczywistości się prezentuje jazda tym skuterem. Zaczynamy jazdę. Nie wiem, czy mnie dokładnie słychać, bo akurat bardzo mocno wieje. Jeszcze jeden element, o którym nie wspomnieliśmy podczas jazdy, podczas pierwszej części filmiku, było to, że w Fasterze mamy przycisk do hamulca ręcznego, który jest usytuowany od spodu. Tu mamy hamulec, który jest usytuowany od góry i żeby go zwolnić, analogicznie wciskamy, tak jak w zwykłym Fasterze, do góry. Mamy bieg ustawiony, z tego co tutaj przynajmniej nam pokazuje wyświetlacz, na biegu numer 1. Mamy światło włączone, bieg do przodu i możemy jechać.